Dzień dobry, witam po raz kolejny. W dzisiejszym materiale będzie o DOGE oraz o tak zwanym HATCH Act. A jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to został przygotowany na podstawie artykułu Tori Says i oczywiście jak zwykle podaję link do oryginalnego materiału w opisie mojego dzisiejszego programu. Obecnie w budynkach rządowych w Waszyngtonie wyczuwalny jest niepokojący nurt. Tajne rozmowy za zamkniętymi drzwiami i kampania, której celem jest przedstawienie Departamentu Efektywności Rządowej, DOGE, w złym świetle. Dlaczego instytucja, która w mniej niż rok zaoszczędziła podatnikom 1 200 000 000 dolarów, nagle spotyka się z zarzutami o polityczne nadużycia? Budowana narracja głosi, że DOGE, powołany przez prezydenta Trumpa z jasnym mandatem do ograniczania marnotrawstwa, oszustw i nadużyć, stał się rzekomo partyjną maszyną w samym sercu administracji. To opowieść groźna, bo oparta nie na faktach, lecz na manipulacji. Jaka to taktyka? Wybiórcze przecieki wewnętrznych rozmów podszywane pod dowody i sugestie, że zgodne z prawem działania mające na celu oszczędności są jedynie politycznymi manewrami. To dokładnie ten sam schemat, po który sięgano zawsze, gdy reformy zagrażały interesom urzędniczych elit. Przypomnijmy raporty Biura Radcy Specjalnego z czasów Obamy, ostrzegające przed możliwymi naruszeniami ustawy HATCH Act w związku z wystąpieniami w stylu kampanijnym, szeroko relacjonowane, lecz rzadko egzekwowane. Albo sprawę Kellyanne Conway, której wielokrotne naruszenia tej ustawy były udokumentowane, lecz zlekceważone przez Biały Dom. Dokładnie to dzieje się dziś. Buduje się wrażenie nadużyć, powołuje się na HATCH Act i pozwala, by opinia publiczna przyjęła oskarżenie jako fakt, nawet jeśli żaden przepis nie został złamany. Nie chodzi tu o prawdę, lecz o kreowanie wizerunku, wywołanie oburzenia i, jeśli się uda, doprowadzenie do likwidacji DOGE. Źródłem są ci, którzy przez dekady korzystali z nieefektywności systemu, a dziś tracą swoje stałe źródła pieniędzy i wpływów. Paradoksalnie, podczas gdy ataki narastają, DOGE pod kierownictwem Elona Muska i Viveka Ramaswamiego już dostarczył wymiernych efektów. 1 miliard 200 milionów dolarów oszczędności i ponad 2000 zbędnych regulacji wskazanych do zniesienia.
To właśnie ten dorobek sprawia, że instytucja znalazła się na celowniku. Przeciwnicy, tacy jak senator Elizabeth Warren, nagłaśniają nawet najbardziej błahe i spekulacyjne zarzuty, przedstawiając je jako skandale etyczne, by spowolnić pracę DOGE. Sztandarowy przykład. Twierdzenie, że Musk podczas podpisywania rozporządzenia w gabinecie owalnym 11 lutego 2025 roku miał na sobie czapkę z napisem Make America Great Again, co rzekomo stanowiło naruszenie HATCH Act. Sam zarzut jest wyjątkowo słaby, lecz jego siła tkwi w powtarzaniu i utrwalaniu w opinii publicznej. Publikacja Warren 130 dni Elona Muska opiera się właśnie na takim ujęciu, przedstawiając rutynowe cięcia kosztów i deregulację jako ukryte partyjne machinacje. To stara waszyngtońska taktyka przekształcać normalne działania rządu w pozory korupcji za pomocą specyficznej narracji. Ten sam schemat stosowano wcześniej wobec urzędników dążących do reform. Zarzuty, które trafiają na pierwsze strony gazet i powodują, że ludzie żądają śledztw, nawet jeśli nie mają solidnych podstaw prawnych. W przypadku DOGE problemem nie jest faktyczne naruszenie ustawy HATCH Act, lecz obrona zakorzenionej nieefektywności, którą instytucja miała eliminować. Krytycy twierdzą, że osłabia to zaufanie publiczne, lecz do sierpnia 2025 roku nie wszczęto żadnego formalnego dochodzenia w biurze radcy specjalnego, a sama instytucja odmówiła komentarza. A czym właściwie jest HATCH Act? Ustawa HATCH Act, uchwalona w 1939 roku jako ustawa o zapobieganiu szkodliwym działaniom politycznym, miała oddzielić służbę polityczną od polityki partyjnej i zagwarantować neutralność administracji federalnej. Wyznacza ona jasne granice. Pracownicy federalni nie mogą prowadzić kampanii, popierać kandydatów ani uczestniczyć w wiecach w trakcie wykonywania obowiązków służbowych czy przy użyciu zasobów rządowych. Nie wolno im kandydować w wyborach partyjnych, nie mogą wykorzystywać stanowiska do pozyskiwania datków politycznych ani prezentować symboli partyjnych w miejscu pracy podczas czynności służbowych. Naruszenia nie są symboliczne. Grożą za nie realne sankcje. Grzywny do $1000, zawieszenie, degradacja, a nawet zwolnienie z pracy. Wszystko pod nadzorem Biura Radcy Specjalnego.
Celem ustawy było zapewnienie, by administracja działała bezstronnie i aby środki publiczne nie były używane do celów wyborczych. Historia pokazuje jednak, że egzekwowanie przepisów bywa wybiórcze i zależne od polityki. Przykładowo, w 2016 roku urzędnik Białego Domu z administracji Obamy zamieszczał partyjne treści w mediach społecznościowych, co było jawnym naruszeniem prawa i nie spotkał się z realnymi konsekwencjami. Tymczasem pracownicy niższego szczebla w Departamencie Spraw Weteranów byli karani za otwarcie polityczne działania w godzinach pracy, co uwidaczniało dysproporcje. Najbardziej jaskrawy przykład miał miejsce podczas pierwszej kadencji Donalda Trumpa. Kellyanne Conway wielokrotnie łamała Hatch Act w wystąpieniach medialnych i publicznych wypowiedziach. Biuro Radcy Specjalnego wprost zaleciło jej usunięcie ze stanowiska, lecz Biały Dom zignorował te rekomendacje, pokazując, że prawo najczęściej dotkliwie egzekwuje się wobec zwykłych pracowników, a nie wobec wysoko postawionych osób. Historia wybiórczego egzekwowania prawa sprawia, że obecne zarzuty wobec Departamentu Efektywności Rządowej nabierają szczególnego znaczenia. Misją DOGE od początku było cięcie kosztów, deregulacja i eliminowanie marnotrawstwa, a nie prowadzenie kampanii politycznych. Krytycy, nie mogąc zakwestionować samych efektów, miliardowych oszczędności i tysięcy zbędnych regulacji przeznaczonych do zniesienia, próbują przedstawić te reformy jako działania partyjne naruszające Hatch Act. Te twierdzenia jednak pozostają w dużej mierze spekulacjami opartymi na kreatywnych interpretacjach, a nie na twardych dowodach. To nie jest sprawa prawna, lecz wojna narracyjna, w której prawo stworzone do ochrony administracji przed polityką stało się narzędziem politycznym do podważania reform. Jaka jest rola Biura Radcy Specjalnego w egzekwowaniu Hatch Act? Biuro Radcy Specjalnego to jeden z najmniej rozumianych, a jednocześnie najważniejszych organów nadzorczych w systemie federalnym. Jego mandat obejmuje ochronę pracowników federalnych, egzekwowanie ustawy Hatch Act oraz nadzór nad zgłoszeniami sygnalistów, co lokuje je na styku etyki, odpowiedzialności i neutralności politycznej. Biuro Radcy Specjalnego nie ogranicza się jedynie do rutynowych śledztw. Pełni rolę arbitra w ciągłym napięciu pomiędzy efektywnością a wpływami politycznymi. Może zawieszać i usuwać pracowników, kierować sprawy do prokuratury, a także publikować raporty, które mają ogromny rezonans polityczny.
Z kolei jego milczenie może być równie wymowne, sygnalizując ostrożność instytucjonalną albo kalkulację polityczną. Na dzień 17 sierpnia 2025 roku funkcję pełniącego obowiązki radcy specjalnego sprawuje Jamieson Greer, który równocześnie pełni rolę przedstawiciela USA do spraw handlu zagranicznego. To wyjątkowe połączenie. Jeden krok w stronę egzekwowania etyki, drugi w stronę globalnych negocjacji. To pokazuje, jak głęboko dziś splątają się kwestie zgodności prawa, etyki i polityki międzynarodowej. Jamieson Greer objął stanowisko 1 kwietnia 2025 roku po krótkiej kadencji byłego kongresmena Douga Collinsa, który pełnił tę funkcję niespełna miesiąc. Obaj zostali powołani po kontrowersyjnym odwołaniu Hamptona Dellingera przez prezydenta Trumpa 7 lutego. Decyzji, która natychmiast wywołała spory prawne i doprowadziła do nakazu przywrócenia go na stanowisko, obecnie będącego przedmiotem apelacji. To część szerszego zjawiska, w którym sama obsada kierownictwa Biura Radcy Specjalnego staje się polem bitwy, dotyczącym nie tylko osób, ale też niezależności i autorytetu instytucji. Wpływ Biura Radcy Specjalnego odczuwalny jest w czasie rzeczywistym. Jedno z ostatnich głośnych działań to wszczęcie dochodzenia wobec byłego specjalnego prokuratora Departamentu Sprawiedliwości Jacka Smitha w sprawie potencjalnych naruszeń Hatch Act. Sprawa przyciągnęła uwagę nie tyle ze względu na wynik, który pozostaje nierozstrzygnięty, ile z powodu wymowy symbolicznej. Nawet najważniejsi prokuratorzy w kraju mogą znaleźć się pod lupą. Historia zna podobne przykłady. Za prezydentury Obamy Biuro Radcy Specjalnego koncentrowało się na pracownikach niższego szczebla, karząc ich za drobne uchybienia, a jednocześnie unikając spraw politycznie wrażliwych. W czasach Trumpa sprawa Kellyanne Conway ujawniła ograniczenia Biura Radcy Specjalnego. Biały Dom zignorował jego rekomendację usunięcia jej ze stanowiska. W obu przypadkach prawo było jednoznaczne, lecz brakowało politycznej woli, by egzekwować je wobec osób z najwyższych szczebli władzy, co ponownie pokazało, że praktyczny zasięg Hatch Act kształtowany jest przez politykę, a nie tylko przez zasady prawa. Dziś widzimy instytucję rozdwojoną. Biuro Radcy Specjalnego jednocześnie ma bronić pracowników federalnych i egzekwować standardy etyczne, a obie te role ścierają się w politycznie naładowanym otoczeniu. To, czy biuro pod kierownictwem pełniącego obowiązki radcy specjalnego Jamiesona Greera potwierdzi swoją niezależność, czy też dalej będzie uginać się pod naciskami politycznymi, zdecyduje o jego dziedzictwie na lata.
W przypadku DOGE, już osaczonego przez narracje partyjne, postawa Biura Radcy Specjalnego będzie równie istotna jak same reformy prowadzone przez instytucję. Biuro Radcy Specjalnego stoi dziś przed jednym z najważniejszych testów w swojej historii. Czy będzie egzekwować neutralność, jak przewiduje prawo, czy pozwoli, by stało się bronią narracyjną w kampanii wymierzonej w reformy. Krytycy, tacy jak grupa Pracownicy Federalni przeciwko DOGE, już wykorzystują milczenie Biura Radcy Specjalnego, sugerując, jakby zapadł wyrok. Zarzucają DOGE naruszenie HATCH Act bez dowodów, nagłaśniając historię pokroju tej o Elonie Musku w czapce MAGA podczas uroczystości w gabinecie owalnym 11 lutego. Przez kampanię na TikToku, wiece No Kings, czyli żadnych królów, i skoordynowaną aktywność w mediach społecznościowych budują oburzenie nie na faktach, lecz na powtarzalności przekazu. Historia samego Biura Radcy Specjalnego daje im pożywkę. Zignorowanie wielokrotnych naruszeń HATCH Act przez Kellyanne Conway w 2017 roku przy jednoczesnym ściganiu Jacka Smitha w 2025 sprawiło, że biuro zaczęło wyglądać raczej jak narzędzie stosowane wybiórczo niż neutralny arbiter. Dziś pod kierownictwem Greera, powołanego po odwołaniu Hamptona przez Trumpa, biuro działa z ograniczonymi zasobami i tymczasowym przywództwem, co osłabia jego autorytet. W tej próżni takie grupy jak Pracownicy Federalni przeciwko DOGE doskonale wiedzą, że w Waszyngtonie percepcja liczy się bardziej niż fakty. Wykorzystują samą nazwę Biura Radcy Specjalnego, by podważyć dorobek DOGE, redukując rozliczalność do plotki. Dlatego powołanie stałego radcy specjalnego jest pilne. Bez silnego i niezależnego przywództwa biuro nie może realizować swojego mandatu. Organ nadzorczy pozbawiony stabilności i zasobów staje się pionkiem. Jego milczenie bywa równie wymowne jak jego decyzje. HATCH Act nigdy nie miał być polityczną pałką, ale właśnie tak jest dziś wykorzystywany. Zerwanie z tym cyklem wymaga wzmocnienia biura poprzez stabilne przywództwo zdolne do działania niezależnego. Przed biurem radcy specjalnego stoi jasny wybór: wznieść się ponad kampanię polityczną i dowieść, że egzekwowanie etyki może być naprawdę neutralne, albo pozwolić, by przeciwnicy DOGE, aktywnie organizujący się w obronie swoich wpływów i pieniędzy podatników, dyktowali narrację bez oporu, a bez szybkiego powołania stałego lidera ten wybór może już wymknąć się spod kontroli.